Świat według Ludwiczka. Świąteczna niespodzianka.
Tato, kiedy zawiesimy lampki?
Podczas wojny, synu.
Kiedy?
Mama tłumaczyła z ojcowego na nasze.
Tata mówi, że zawiesimy w następny weekend.
Oszczędzamy energię.
Twoją, tato?
Człowiek nie ma chwili spokoju. Ech, ja wolę już słuchać wiadomości niż ciebie, Ludi. Co to, nadają program dla wędkarzy? Teraz? Wcześnie zaczynają sezon w tym roku.
Mówią o świątecznym karpiu.
Przecież słyszę.
W Cedrowej Górce zima zjawiała się wcześnie i na święta zawsze było pełno śniegu.
Opady sparaliżowały komunikację miejską. Zamknięto aż do odwołania szkoły.
Buda zamknięta! Buda zamknięta!
Dlaczego tak się prujesz, Tommy? Nie chodzisz do szkoły. Mamo, włóż mu coś grubego.
Może na przykład hu.
Nie, owiń go.
Obaj bądźcie ostrożni.
Nie idę w tamtą stronę.
Tatuś też tam poszedł.
A gdzie jest?
Kurwa, dosyć tej roboty. Ja pierdolę.
I wszystko na mojej głowie.
Tato,
A, co ty wyprawiasz?
Pojebany jesteś.
mama daje ci na rozgrzewkę. Ja lepię kulki, a wy się nimi.
Napierdalacie.
Potrzebny był ochotnik, który poszedłby na pierwszy ogień.
Dlaczego zawsze ja?
Ej, to mój mały braciszek. Atak!
Wszyscy uwielbiamy bitwę na śnieżki, pod warunkiem, że to my jesteśmy górą. Ale kiedy dostanie się taką pigułą w ucho...
O!
Wstrzymać ogień!
Nie wolno walić.
O nie.
Ludwiczek płacze!
Ja wcale nie płaczę.
Ludi, co ci jest?
Nic, dajcie mi spokój.
Ludwiczku, zaczekaj!
Ja pierdolę.
Dziki tłum ludzi, a niech to. Nie mają co robić do ciężkiej anielki. Nie oglądają telewizji, nie muszą odwiedzać starych rodziców.
Rozdzielmy się.
Ja idę z mamą.
Ej, zaczekaj, kolego. Wstrzymaj swego konia. Pokażę ci, jak
Używa tego siusiaka. Już za chwilę będziemy się kochać.
Ta jest ładna, weźmy ją.
Mówi pani o tym chujstwie?
Nie, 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 nie ta. Proszę tą.
Ile kosztuje ten drapak, który nazywasz choinką?
Dla pana za darmo.
Co? Chyba że z lampkami i dekoracją. Mogę zapłacić $3.
O rany. To nie jest nasz tata.
Tata pracował w pocie czoła kilka godzin.
Jeszcze trochę w prawo. Uwaga, teraz wsadzam. Dobra, gotowe.
Mama zawsze stawiała na swoim i w końcu tata brał się do roboty.
Są świąt. Jasne, szczęśliwego nowego roku.
Szło mu doskonale i byliśmy z niego bardzo, bardzo dumni.
Przysięgam, że robię to po raz ostatni w życiu. Mam tego dość. A kurwa, ale zimnisko. Wasza matka.
Stara kurwa. Siedzi i nic nie robi.
Mam dla was coś na ząbek, chłopcy. Świeżutkie, prosto z pieca.
A to za kretynizm, co oni nadają? Louis, odłóż to ciastko i przełącz mi na dwójkę.
Nie.
Wtedy wystarczyło, że jedna żarówka wysiadała i nie palił się cały łańcuch.
O!
Działają. Nie ma rady, trzeba je zawiesić.
Tato, chodź tutaj, zobacz. Pani Stillman nie ma nawet w domu choinki.
No to jest bogatsza o 35 dolców. Dobra, rozplącz to.
Trudne jest dzieciństwo, kiedy ma się palce jak krótkie, tłuste paski, a do tego jeszcze rękawiczki.
Kuta.
Ludi, pośpiesz się, ja odmrażam sobie kuper, a ty się bawisz.
Ja też bym wolał walić.
Konie.
Wszystko słyszę.
Dojeżdżamy na miejsce.
No dobra, podawaj lampki.
Ty tam, nie ruszaj się, rzuć broń!
Głupku, nie świeć mi w oczy!
A teraz prawą przednią łapą musisz się drapać po brzuszku. A tak spróbuj. <laughs> Doskonale. I mów. Małpka kochana, małpka chce banana.
Mówić?
Tak, tak, tak. A pamiętaj o tym, żeby się drapać. No, no mów.
Małpka kochana, małpka...
Trafiony, Joe.
Tato, przetrzymałeś to?
Kulat wszędzie. Wszędzie ejakulat. Dosyć! Kurwa, jestem zdenerwowany.
Jestem niewinny.
Ręce do góry.
To zabytek.
Co robimy? Nie zdążyliśmy sprawdzić wszystkich lampek.
Spoko, Ludi. Mamy całą noc. Ten rupieć nie da rady pokonać zakrętu.
Ech, ty
Kurwy syn.
Hej, tato! Wtyczka! Włącz wtyczkę.
No dobrze.
Szybciej, szybciej!
Odsunąć się, wiem, czym to grozi, jestem elektrykiem.
Dobra robota!
Jak w bajce! <laughs> Co?
W styczniu będzie pan musiał to wszystko zdjąć.
Ech, co za chuje.
Aha, patrzcie, co mam.
Ta gra kosztowała
12 dolców. Mam nadzieję, że zjeżdżając z góry potrącisz jakiegoś jelenia, którego upieczemy i zjemy, bo tylko tak mogę wyjść na swoje na tym interesie. Radzę, żeby wam się podobały prezenty, bo żeby je kupić, wziąłem pożyczkę pod zastaw tego domu.
To chujstwo dla ciebie.
Dla mnie? Pokaż, Ludwiczku, pokaż. Ciekawe, bardzo ciekawe. Moje klucze! Zginęły mi miesiąc temu! Brawo! Udało ci się, Ludwiczku. To bardzo dobry kawał, bardzo zabawny. Rozśmieszyłeś swego starego ojca. <laughs> A teraz prawdziwy prezent od ciebie, synu. No co masz dla mnie? Dla głowy rodziny Andersonu?
Zaraz, czy to jest kutasek?
Weź go do ust, tato. Szafa gra.
Lepszy prezent na święta. <laughs>